Ciche serce na każdy dzień. Żyj w pełni chwilą teraźniejszą, nie wybiegając myślą w przód ani w tył, a nie będziesz marnował czasu, który jest ci dany. Cokolwiek jest, jest to dar chwili ode mnie dla ciebie. Odnajduj mnie, rozpoznawaj, adoruj, okazuj wdzięczność. Radź się mnie i razem ze mną czyń i przeżywaj wszystko. Każda chwila jest świętą, bo każdy mój dar jest święty. Każde miejsce jest święte, bo jest moim darem dla Ciebie i w nim ja jestem z Tobą. Wszędzie zachowuj się tak, jak w świątyni. Módl się i czyń dobro. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.